Większość Polaków zakłada firmy po to, żeby rozliczyć VAT i dochodowy z czeskich samochodów. No niestety, z luksusowych czeskich samochodów. Niestety to się zmieniło. Kiedyś było tak, że można było cały VAT i cały dochodowy rozliczyć bez względu na wartość samochodu i kwotę odliczonego VAT-u. Więc przyjeżdżało się do Czech, zakładało się tutaj działalność gospodarczą, kupowało się samochód, rozliczało się ten VAT nawet bez prowadzenia działalności gospodarczej. Miesiąc później zawieszało się tą działalność gospodarczą, żeby nie być obarczonym żadnymi podatkami, w ogóle kosztami prowadzenia firmy. No i się cieszyło samochodem, które jeździło w Polsce. Aktualnie wprowadzono ograniczenia i to dwa, w podatku VAT i w podatku dochodowym. I wygląda to teraz w ten sposób, że można rozliczyć VAT oraz wciągnąć w koszty samochód do wartości 2 milionów euro, czy jakichś 2 milionów <laughs> oczywiście koron czeskich, czyli do wartości około jakichś 360-350 tysięcy złotych. No i w takiej proporcji liczyć VAT 21% albo użyć go jako tarczę przeciwko podatku dochodowym. Tam w dochodowym możemy zamortyzować samochód. W niektórych przypadkach jednorazowo wciągnąć w koszty, ale zazwyczaj jest to amortyzacja pięcioletnia, więc taka króciutka, no ale wymaga prowadzenia działalności gospodarczej tutaj i poniekąd wejścia w jakieś problemy. Więc większość przedsiębiorców, którzy chce rozliczyć te samochody, zakłada tą działalność, rozlicza VAT z samochodu w tej granicy 2 milionów koron czeskich i zawiesza prowadzenie działalności gospodarczej. Są tacy, którzy dalej ją prowadzą, ale to są dodatkowe ryzyka polegające na tym, że na przykład jeżeli nie masz tu żadnego substratu przedsiębiorca, nie masz pracowników, prawdziwego lokalu, fakturujesz tylko klientów w Czechach, nie wykonujesz tu żadnej działalności, to możesz narazić się na wiele ryzyk, na przykład zakład podatkowy.
No nie widać, te drzewa nam tu przeszkadzają, a i tak musimy to obejść dookoła.
Jest to po prostu niebezpieczne i lepiej tego nie robić.